Ci tak? Ty, bo ja nie wiem, czy ja mam ląd...
Yy, ja właśnie...
Dobra, lądujemy.
O dobra, wylądowałem na czymś. Nie, zmieniłem sobie, bo miałem wcześniej zwykłe czerwone, nie migające. A teraz mam taki migacz.
Aha, tak, dobra, faktycznie było takie coś. Ja to tylko się bałem, żeby nie wylądować gdzieś na jakimś totalnym pustkowiu, żeby w tym Fortnite. Strzela się tu coś. Ale ja tu nic nie widzę. Masz ziomka w domku.
Nie mam.
A.
<laughs> Jak my go, jakby go ten serię sprzedaliśmy.
Easy frajerem.
O, jeszcze ktoś.
Eee.
Nie ma.
Wow, jesteś bogiem. Czekaj, bo ich jest tu dwóch, a ja nie ogarniam, gdzie jest jeszcze ten jeden.
Dobra, dobra. Zbity na dół.
Szyb! Nice.
Leży.
Daj mi go jebnąć. A dobra.
Wyszedł z gry.
Paweł celuje!
Patrz teraz, kieruję, kieruję gierę.
No chłopowi z pompy w łeb celuje, a ten nie dostaje, mam w dupie tą grę.
Robię to. Easy!
Zabiłeś?
Ta.
No przecież nie.
Dobrym pomysłem było dojeżdżanie samemu, przyjacielu mój drogi.
Przepraszam.
Od upadku. Yy, nie mogę wysiąść. Halo? Chłop z łódką!
Łódka!
Łódkarz.
Przepraszam.
Nie pytaj, zabiłem dwóch.
A, dobra, jesteś przy mnie. Podbiega!
Easy, gościu składa w ogóle. Kurde, nie wiem, gdzie ty jesteś nawet teraz.
Na górze.
Nie ma maców!
Jak mi przeciwnicy, stary, pomagają teraz. Ja leżę, leżę.